Hej, cześć, siemanko wam, z tej strony Lukasek, witam was w odcinku z OME. Są to najśmieszniejsze momenty, jakie mi się przydarzyły, no więc oglądajcie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Na pewno.
Jak on patrzy tak do góry, to ja nie mogę, nie?
Mi mamy piętnaście.
Czy, czego? Nie, tu mam, tu mam monitor, tu mam monitor, tu mam kamerę, no to gdzie mam patrzeć?
Ja mam siedemnaście, on...
Nie wiem, gdzie chcecie, żebym patrzył?
No nie wiem, jeśli masz tak na górze tą kamerę, że tak patrzysz nad tych okularów, to jest trochę przerażające. O, teraz... Dobra, nie, jednak nie lepiej.
Mm.
How about I sit here until you fall asleep?
<laughs>
Tak, to jest nie tak.
Y.
No, no, ile masz lat?
A wy?
siedemnaście i osiemnaście.
siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia osiem, przebiłem was.
A ty...
Jezus Maria, kurwa, wyglądałeś na czterdzieści.
Co? Że, a że ja czterdzieści?
<laughs> Wiedziałam, wiedziałam.
The fuck is going on? Ludzie dają mi mniej. I tutaj dziewczyny podały Instagrama, więc wpadajcie na niego, zostawcie followka. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
Um, <clears throat> co ci mogę powiedzieć? Spytać się. Powiedzieć. Y, jakie jest ulubione piwo kota?
Ej, ja nie chcę tego.
Okocim.
Tak. A po co? No weź!
Przepraszam.
Czuję się, czuję się jak w Postaw na milion.
Już wkrótce nowy teleturniej w dwójce. Postaw na milion.
<laughs> Y, a jak, a po co jest zakon kotu?
Nie na to się pisałem, ludzie.
Żeby miał.
Ja pierdolę. Ja.
Teraz jedno. Jakie są ulubione chipsy hydraulików?
Crunchips.
No, dlaczego blondynka skacze przez okno?
Nie wiem.
Żeby sprawdzić, czy podpaski latają.
Ja pier... Ja p...
A jakie jest ulubione danie blondynki? Danie dupy.
Ja p... O.
Yo!
Yo, motherfucker, zaje ci składaka?
Jestem Bogiem. Uświadom sobie.
Uświadom to sobie, sobie.
Ty też jesteś Bogiem. Tylko wyobraź to sobie, sobie poczytalny, coś tam, coś tam.
Tylko wyobraź to sobie sobie!
System bidany, łatwopalny.
Materiał łatwopalny.
Elo streamer.
Jaki streamer? Kurwa, bo mam ledy.
Nie, bo masz kamerę tak, w takim miejscu.
I want you break free. I want you break free. I want you break free from your lies. I wanna fuck you in the eyes. I wanna see. I want you break free. Reklama wibratora. O, wibrator trzy tysiące. Jeszcze dziś zamów go.
Dawaj mi to, kurwa. Za ile?
pięćset, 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 pięćset.
O kurwa, ty ile?
<laughs>
Ile?
Siema.
Siema, elo. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Czy, do, do, czy dodzwoniłem się Domini- do Dominiki i Sandry?
Dobry. Nie.
Nie.
Ej, powiem wam coś teraz.
On wygląda jak posty, kurwa.
<laughs> Powiem wam coś teraz. Przed chwilą widziałem gościa z Włoch. Nie, on miał takie Włochy pod pachami, że to mnie rozwaliło po prostu. Włochy wszędzie. Włochy na głowie, Włochy w uszach, Włochy na rękach, Włochy pod pachami. W, z Włoch mówię. Muchacho, paralini, badanini, pizza caliente Mariano Italiano?
Tak.
Por, por qué?
Pizza Romano.
Cześć!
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 Kira, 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 kira. Watashi wa nan desu ka? Ja.
Hej, czy ty masz na imię Łukasz? Nie wierzy chłop. Chłop nie dowierza.
Jak ty to robisz?
Ale co?
Że mam na imię Łukasz. Powiedziałaś i mam.
A skąd, ma, a skąd miałam wiedzieć?
No, powiedziałaś.
No, tak zgadłam.
Że mam na imię Łukasz.
No.
No to zgadłaś.
A co, serio masz?
No.
Żartujesz.
No nie.
Żartujesz, serio?
No serio, palnęłaś, że mam na imię Łukasz i mam na imię Łukasz. Powie powiedzcie coś śmiesznego i idę dalej.
Czekaj. Moje życie. Nie, przepraszam, przepraszam.
Moje życie.
Przepraszam.
<laughs>
No dobra, to było.
Siema.
Kurwa, kiepę.
Co streamujesz?
Co streamuję?
No.
Ole wieje.
No coś.
Ale wieje.
Ja pierdolę, aż mi kurwa kutas odleciał.
Ja pierdolę.
O, masz takie same słuchawki jak ja.
O, ty masz takie same słuchawki jak ja.
Hello. Ogólnie facet się tutaj rozgadał, opowiadał bardzo długi kawał. Obiecałem mu, że go wrzucę na odcinek, no to go wrzucam. Hello.
Hello, how are you, kurwa?
I'm good, kurwa. How are you, kurwa?
Fajny Centaurus, kurwa.
Dzięki, thanks, kurwa.
Co tam, kurwa?
Dzięki, kurwa.
Nie ma, kurwa, problem, kurwa. Where are you, kurwa, from, kurwa, man, kurwa.
A, I'm from, kurwa, Poland, kurwa.
A ja jestem, kurwa, from Poland, kurwa, as well, kurwa. I chuj, kurwa.
As well. No i fine, kurwa.
No i fine, bo ty też jesteś fine i jesteś, kurwa, beautiful, kurwa, mate. I chuj.
A thank you. You are too beautiful, kurwa.
Me too? O kurwa, my pleasure to meet you, kurwa.
Nie, to, to ja tam nie nie no ja to.
To wcale nie jest zabawne. Ja taki worek naprawdę wyję.
Ty, ty nie?
Wyję. Wyję, ja tak.
Ej? Nie.
Ja, ja taki worek naprawdę wyję. Naprawdę wyję.
Naprawdę?
No ty. Naprawdę.
Kurwa.